Zachowałeś, kurwa, w klubie?
Rozmawiam z nim normalnie i uderzył mnie? Co to jest za zachowanie?
Co to było za zachowanie, kurwa, w klubie?
Dlaczego? Ale ty wiesz, jakie było.
Partyzanta, kurwa.
Ty wiesz.
Nie, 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 Amadeusz! Amadeusz! Masz.
Słuchajcie, na konferencji nie dali nam się wypowiedzieć, także tutaj sprostujemy całą sytuację, ponieważ byłam tam razem z Amadeuszem wtedy w tym klubie, kiedy stracił swój łańcuch, byłam świadkiem, widziałam wszystko, rozmawiałam z tym chłopakiem, który również mnie dzisiaj poznał i kiedy tylko mnie zobaczył, jakby już nie chciał rozmawiać. Powiedział wszystko przed kamerami, a kiedy ja do niego podeszłam, powiedział, że ze mną rozmawiać to on nie będzie. Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że my z Amadeuszem mieliśmy już z tego klubu wychodzić. Przechodziliśmy sobie, a ten chłopak po prostu walnął go z bara. Jeden drugiego walnął z bara, jakby tutaj mniejsza. Chłopak się na niego spojrzał, na Amadeusza i od razu wywalił mu partyzanta. Także tutaj nie było żadnej gadki, Amadeusz w ogóle go nie zaczepiał. Także to, że Amadeusz wcześniej cię gdzieś zaczepiał, jest po prostu, jest wyssane z palca, nie było takiej sytuacji. Kolejna sprawa, tak, faktycznie byli w parterze, ale Amadeusz zaraz go tak naprawdę po prostu wziął nogami, zepchnął siebie, wstał. W tamtym momencie wkroczyła ochrona. W tamtym momencie, tak jak mówiłam, wkroczyła ochrona, wyprowadzili nas, rozdzieliliśmy się i po prostu wyszliśmy z klubu. Także nie było tu wcześniej żadnego zaczepiania, nie było jakiegoś duszenia. Sytuacja była tak naprawdę mega szybka i w ogóle to, co ty sobie wymyśliłeś dzisiaj na tej konferencji, nie wiem, kto ci to napisał, ale serio, chłopie, ogarnij się. Jest zwykłym atencjuszem i złodziejem.